Andrzej Duda w sprawie strajku nauczycieli wypowiedział się jasno, będą, ale nie teraz. Okazuje się jednak, że medialna burza i próba rozliczenia prezydenta z jego działań nie przysłużyły się jego wizerunkowi. Pilnie wezwał do kancelarii Mateusza Morawieckiego. Andrzej Duda wezwał pilnie do swojego gabinetu Mateusza Morawieckiego. Politycy spotkali się dzisiaj około godziny 19. Jedną z wersji natychmiastowego spotkania według doniesień mediów ma być rozmowa o strajku nauczycieli, którzy 8 kwietnia chcą zaprzestać swojej pracy. Później planują kolejne działania, które już teraz cieszą się zainteresowaniem, poparciem i solidarnością pracowników oświaty. W ocenie mediów, to właśnie problem podwyżek dla nauczycieli, którzy uznali, że oferta rządu nie jest satysfakcjonująca, miał być powodem spotkania prezydenta i premiera. Kilkukrotnie zajmowane stanowisko PiSu w tej sprawie miało wywołać ogromną burzę. Okazuje się, że przed wyborami, każdy nieostrożny ruch może być dla prawicy niewygodny. Prezydent właśnie rozmawia z premierem w sprawie ewentualnego rozwiązania problemów wypłat dla nauczycieli. Ci uważają, że należą im się podwyżki w wysokości 1000 zł. PiS zapowiedział, że nie może sobie na to pozwolić. Niektórzy zauważają, że może być to początek trzęsienia w rządzie. Publicyści i przede wszystkim związki zawodowe zaczęli wymieniać wszystkie hojne datki od rządu. Wymieniono m.in. przekazanie miliarda złotych na działania TVP. W związku z tym, w mediach zaczęło się coraz głośniej wymieniać stanowisko prezydenta w sprawie. Dziwił również fakt, że Agata Duda nie chciała przez wiele tygodni zabrać głosu w sprawie, jako nauczycielka powinna doskonale znać bolączki pracy w oświacie.